Pierwsze nagranie zostało opublikowane dziewiątego października dwa tysiące jedenastego roku na YouTubie. I jak pisze autor, minęło trochę czasu, nie byłem w mieście, ale teraz wróciłem. Zaledwie kilka dni i odkryłem, gdzie stwór ma swój nowy dom, na moim strychu. Mam nadzieję, że przestraszyłem go tak samo, jak on mnie. Na początku nagrania mężczyzna chodzi i opowiada o tym, że od jakiegoś czasu słyszy dziwne dźwięki dochodzące ze swojego strychu. Jednakże gdy tam wchodzi, spotyka dziwne stworzenie.
Hello? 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 What the heck is this? What the heck is that? The heck? What the heck is that? It's so slimy. Oh god. Oh my god. Hello? I think it's just... I think it's just a raccoon. I need to get down.
Jak myślicie, czy jest to jakiś dziwny potwór czający się na niego? Kosmita? A może to wszystko to tylko mistyfikacja?
Na temat tego nagrania nie wiadomo zbyt wiele. Zostało ono nakręcone w Stanach Zjednoczonych, a w dwa tysiące piętnastym roku film pojawił się na platformie YouTube. Na nagraniu możemy zobaczyć kobietę, która z kimś spaceruje. Gdy są na zewnątrz, nagle pojawia się bardzo wyraźna sylwetka kosmity, a ci uciekają. Zresztą zobaczcie sami. Kosmita wygląda dokładnie tak, jak przedstawiany jest w filmach. Niestety nie mamy ścieżki audio i ciężko cokolwiek więcej się o nim dowiedzieć. Dajcie znać, co myślicie o tym filmie w komentarzu. Kolejne nagranie na naszej liście przedstawia grupkę znajomych chillujących przy ognisku, gdy nagle słyszą dziwne dźwięki dochodzące z opuszczonego budynku, który znajduje się tuż za nimi.
Ouais. Fait que ça fut euh, c'est, c'est, c'est une super de belle soirée. Qu'est-ce que vous en pensez, les amis?
Moi, je pense que le feu, il est réussi en esti, hein? Qu'est-ce que t'en penses? Il est réussi en tabarouette. Bonne job, les boys.
C'est un esti de beau feu.
Hey, vous avez-tu entendu ça?
Quoi?
Check, check.
Ah! Frank! Pogne la flashlight! Vite, pogne la flashlight! Fuck, c'était quoi?
Hey, c'est pas drôle, là.
Fuck! C'est où? À droite. À droite. C'est parti par où? Hein? Il y a quelque chose là! Il y a quelque chose là!
Oh, shit!
Il est où? Attention.
Hey, c'est pas drôle, c'est quoi? Il nous laisse aller, hein?
C'est où? Il est dans l'eau.
Check, ça a bougé. Ça a bougé. Ça a bougé, recule.
Ah, il est revenu une fois, c'est bon.
Fuck.
Na ułamek sekundy możemy zobaczyć tę dziwną postać, która zdaje się ich obserwować, a następnie znika bez śladu. Wiele osób sądzi, że nie był to żaden duch, tylko jakaś dziwna kreatura. Ta tajemnicza latająca istota została zarejestrowana przez mężczyznę w Pensylwanii. Facet początkowo myślał, że to stworzenie to ptak, ale po przybliżeniu odkrył, że przypomina pterodaktyla. Ostatnie nagranie pochodzi z TikToka i przedstawia małego chłopca, który biegnie w stronę swojej mamy. Jednakże tuż za jego plecami dzieje się coś dziwnego. Obejrzyjcie uważnie. Aby to zobaczyć, trzeba dość mocno zwolnić nagranie. Po lewej stronie korytarza wychyla się dziwna, cienista postać, a następnie kończy się film. Wiele osób uważa, że był to Shadowman. A wy co o tym myślicie?